Siema, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie trzecią część już, dlaczego Orange jest gównem, więc zaraz jak wchodzimy. Czemu Orange to gówno? No .jpg. Opinia użytkownika Orange to gówno. No dobrze, opinie 24.pl. Chciałabym to zobaczyć, ale jeszcze mi się przecież nie naładuje. No przecież mi się nie naładuje, bo czemu nie? No bo przecież po co mam się naładować? O, już. Drogi użytkowniku. Dobra, do bana. Okej. Daliście gówno, bo daliście mi internet. Mobilny do komputera żenada. Beznadzieja i tyle w temacie, nie polecam. Ja też nie polecam! Orange to gówno. Nie, co ja kliknąłem? Dobra, usuwam teraz JPG, zobaczymy, że będzie coś innego. O, Orange.pl. <laughs> Widzę. Czekaj, <laughs> czekaj, piszę tak. Teraz gówno Orange. <laughs> O nie, dobra, czekaj, zobaczymy tam. No dobrze. Daliście gówno, bo daliście mi internet. Dobrze. Beznadziei tyle w temacie, nie polecam. No kurwa, ważna rozgrywka i pizda. Connection lost. No to jest co ja mam. Powiem jedno, Orange to jedno wielkie gówno, nie da się zagrać w żadną grę online, bo jest ponad 2000 pingu. Zgodzę się! Zgodzę się, Orange, zróbcie coś z tym! Bo to wygląda tak, nie? Orange. Najlepszy internet w Polsce! A, najlepszy internet! Orange światłowód! A jak ja nie mam światłowodu, to co? Mam mieć najgorszy internet w Polsce, na pewno. A, Orange to najlepszy internet, ta. Czyli co Cfel napisał? No bez kitu. Orange <laughs> to największe gówno. Jakikolwiek używałem. +1. No i dobrze, nie? A i też w ogóle piszcie w komentarzach, chcecie zobaczyć na kanale Detroit i The Forest. Tu chyba już nie ma nic. Obsługa klienta w Orange potraktowała mnie fatalnie, ale to... Kurwa. Kurwa XD. Zajebiście szybki internet Orange LTE, muszę to zobaczyć. Bo ja nie wiem, czy to to. W opisie mamy... Kurwa, mnie to się po całości chcę zobaczyć. No i zanim się nam załaduje, przecież rok minie, no. Rok. 20 lat.
Ahem. Poczekamy sobie chwilę, widzowie. O.
Test internetu Orange LTE.
Na speedteście. Na speedteście byliśmy w poprzednim odcinku, więc zostawiam wam link do poprzedniego odcinka w opisie.
Zajebiście szybki internet.
Ale
Nie polecam.
co jest? Jakby nawet nie zrobił tego speedtestu. No jakby zrób ten speed test, człowieku. Halo? Panie dzieju, no. O, coś zrobił, ale...
O, coś się ruszyło.
<laughs> No, w końcu coś się ruszyło. Damy tą jakość, to będzie eksperyment. Czy wystarczy, czy da radę?
Ale zajebiście szybkie LTE.
O. O kurde. O.
Ja pierdolę.
Ping. <laughs>
To czy to niemożliwe?
LTE chłopco ma 342 pingu.
Zajebista prędkość.
<laughs> Prędkość światła bym powiedział.
Orange, dziękuję.
Prędkość światła bym powiedział. No to dobrze. Tu chyba nic nie będzie już na... Okej, co my tu mamy? <laughs> Mega w kurwa, no chcę zobaczyć. Ale wiecie, to jak nam się ładuje, to jest podsumowanie całej tej serii po prostu. To jest podsumowanie. <laughs> Kurwa, co zajebane. Wykop. <laughs> XD. No ale dajcie tam wejść. O, już dobrze. Jest 3 maja rano, śpię. Nie. Co? Aha, telefon nie... A ja nie jest tak... Czy mi... Deszczyk spada sobie, śpię sobie i co? Mam SMS o 7:30, środek nocy. <laughs> Ledwo widzę na oczy. Co za gówno przyszło. Może coś ważnego i co widzę pierdolone wręcz na morze. <laughs> Blady, że sobie nie ma to. <laughs> Beczka, beczka, prześledź to teraz w komentarzu. Masz to zrobić z tego odcinek. <laughs> Masz zrobić z tego odcinek, dobra. Okej, wchodzimy sobie w nową kartę i piszemy tak beczka.
Beczka YouTube. Oczywiście, dobra. Wideo. Wchodzimy sobie w najnowszy odcinek.
Mój stary miał nową kobietę.
Dobra. Teraz wchodzimy sobie w sekcję komentarzy i piszemy. Okej. Dam sobie łapkę, żeby widział. Pamiętajcie, to jest najważniejsza rzecz na świecie. Musicie dać sobie łapkę, żeby zobaczył. Dobra. Wychodzę. Co my tu mamy? Ale masz szczęście, bo u mnie o północy wysłałem. Najgorsze na świecie. +1. Orange to gówno, mam SMS. Dobrze. <laughs> Zakończę ten odcinek na stronie megawkurw.pl. Do zobaczenia. Piona!